Witam, tu Aristejo. Przed nami pojedynek. Mrożący krew w żyłach. O, mają nawet paladynów. Szał. Wystarczy mi to, co mam. Kapłani uciekli. O, dwie skrzyneczki. Hmm. Zastanówmy się. Gdybym tak zimowy taniec użył w tym miejscu. Oj, sporo ich przeżyje. A ja mam dużo many. To może jednak uboższą wersję. Jednak więcej jednostek oberwie. Tylko że jak zwykle mam problem. O. Czy to by miało sens? W sumie miałoby. Czyli raz. I szał rośnie. To jest ważne. Właśnie przydałoby się przyzwać istotę. Eee, posłańca. Hmm. O, tu jeszcze lepiej. To dużo lepiej. Najważniejsze, żeby oni przeżyli. Reszta mogłaby paść. Nie obraziłbym się. Hmm. Właściwie możecie posłużyć do tego, żeby się tu dostać. Czyli tak, obrona. Mhm. To może już zaczniemy zbierać. Chociaż nie, bo oni chyba mają coś takiego, że po takiej linii potrafią bić. Lepiej, żebyście się jednak rozeszli. Chociaż nie, to tak dobrze stoicie. Dobra, to. A może ich na siebie zdenerwować? O. Bo ja wiem. Ale niech będzie. Tutaj. Hmm. Tak. Czy tak? Nie no, krok do przodu. Ale może tu. Chciałbym chociaż, żeby tej... Chociaż nie, bo jak ja bym... W sumie można by też z tego uderzyć. Nie, niech zostaną. Tutaj będziemy osłabiać. Chyba że tu. Bo ja wiem. Dobra, bijemy. Chodzi o to, żeby szał nabić. O, trzynastu. Poległo. Tak, i to jest ta chwila. I jeszcze jedna szansa.
I biegniemy aż tutaj. I co takiego fajnego? Kasa. Czyli nic fajnego. To, to, to. Hmm. I nie ruszacie się. Dobrze. Jakieś leczenia tu się odbywają. O, fajnie. Aczkolwiek wolałbym, żeby to tak z magami tutaj jakieś lanie trwało. Wymiana ciosów. O, właśnie, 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 właśnie. O, jak pięknie. Jeszcze teraz tutaj do kapłanów i, i dalej możecie też iść. Mhm. Dobrze, jest świetnie. I jeszcze trochę idziecie przybędzie tutaj. Mm. Bijemy. Gdyby tu się udało przywołać dziecię, byłoby tak fajnie, a tu już jest prawie, że o włos. Czyli tak, bijemy w ten sposób. I czterdzieści jeden. Dobrze. I niech się dzieje. Mhm. I pomyśleć, że przegapiłem tą armię. Hmm. Aha. Nie, no to chyba raczej tu. Okej. I ja wam mówię, tu jest runka. Uuu, kostur nowicjusz, ale to będzie raczej coś słabego. Hmm. Tu podejść... Nie, lepiej będzie się wycofać. W ogóle to już jest nowa tura. Może tak spokojnie wycofajcie się tutaj. Zastanówmy się, co można by tu osiągnąć. W sumie many nie muszą oszczędzać. Bierzemy tańszy wariancik. Mhm. Raz. Świetnie. I tym razem droższy wariancik. O. I jest pięknie. Tu została tylko jedna grupka. Pułapki ją ograniczają, więc nic tutaj nie zdziałają. A jeszcze dzieciom się nimi zainteresuje. Dzieciom wojny, dzieciom zagłady i porażenia wszelkiego stworzenia. Jak to Procek mawia. Mhm.
I cóż, strzelajmy. Teraz już tylko chodzi o to, żeby wystrzelać. Już za bardzo nie będę tutaj kombinował. Jest fajnie. Ale nie, nie. To musimy jednak troszeczkę poprawić. O, od razu lepiej. <laughs> Piękny unik, milordzie. A, tu nic. Mhm. Bijemy. Kończmy z nimi. No jeszcze to potrwa. Hm. Nie wiem, tu nie będziemy podchodzić, przecież po co? <laughs> Piękne uniki. No. Jest. Świetnie, zbliżamy się do nowego poziomu, ale to jeszcze długo potrwa. I najgorsze jest to, że będę musiał w Demonis albo w Hadesie e, szukać przeciwników do pobicia. Aha, albo racja, zobaczmy, może kruk coś wywinął. Aha, i ten kostur. O, można ulepszać. A, ciekawe, ale czy to nie jest... Bo ja już coś takiego miałem i chyba mam niedokończone... A, akurat nie widzę teraz. A może rozebrałem? Na kryształki? O, to. Mm, kost... No, to, to chyba jest to. Nie wiem. To jest nowicjusza. Nie, to ten jest chyba jakiś taki bardziej prosty. Dobrze, ale ja chciałem zajrzeć tutaj, czy się, czy się coś poprawiło. Nie. Nie tym razem. Dobrze, przeszukajmy teren. Chociaż wydaje mi się, że już tak wstępnie przeszukałem, jak tutaj nie chodzili, ale znając mnie, mogłem coś przegapić. Że już nie wspomnę o tym, że znając mnie, to mogłem jeszcze jakąś armię tutaj przegapić. Hmm. Teraz udamy się w jedno miejsce. Chcę wrócić w moje rodzinne strony, gdyż tam mam Do oddania questa, prawda? O właśnie. Mm, tu. O. O właśnie, właśnie, widzicie. Znaczek. Mm, dzień dobry, synu Tormunda. Jak twoje podróże? Nie znalazłeś przypadkiem fragmentu statku szczęściarza Szalony Cefal? Nie, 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 to wybierzemy opcję już właściwą. Spójrz, co wytargowałem od jednego ze sprzedawców antyków w Demonis. L O Y F L na brodę mojego dziadka. Tabliczka z nazwą ze statku szczęściarza, szalony cefal. Znalazłeś ją. Mogę ją wziąć. Ogromnie ci dziękuję, Olafie. Nigdy bym nie przypuszczał. Dziękuję. Oto nagroda, jak obiecałem. Mam nadzieję, że legendy nie kłamią i część szczęścia rudego szczęściarza przejdzie na ciebie, Svenie. Hmm. A, no kasy nie było dużo, ale doświadczenie zawsze mile widziane. A może coś mu się poprawiło? Jeśli chodzi o sklep. Eee... O, tu jest jakaś nowa opcja. Sven, co ci się stało z włosami? A co z nimi nie tak? Nie wiem, ale zrobiły się czerwone. <laughs> A nie pamiętam, jakie miał. Musiałbym spojrzeć na któryś z tych wcześniejszych odcinków. I to dużo wcześniejszych, <laughs> bardzo dużo. A, pokaż mi swoje towary, szkutniku. A, a może to jest z tym szczęściem? Może jeżeli bym ten odcinek oglądał, zanim z nim zacząłem rozmawiać, może miał inny kolor. Nie wiem, wy to ocencie, sprawdźcie. Możecie napisać w komentarzu. E, pokaż mi swoje towary. A, te rybki to zawsze miał. Mhm. No i teraz pytanie dokąd? Chyba trzeba będzie wrócić do Hadesu, żeby... Żeby, żeby, żeby... kostkę lodu zanieść temu demonowi. A właśnie, czy tu się coś zmieniło? Bo tu pamiętam, że, że mogłem kupować inkwizytorów. No właśnie, czy nie ma żadnego mm, wyposażenia. Tutaj nikt nie chce ze mną rozmawiać. Hmm. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym udamy się do Hadesu.